Ładnie.
To będzie duża sztuka.
Ładnie ciągnie. Daj przestań.
Brawo.
Widziałeś go. No wyskoczył, no tak widziałem jak wiesz. Czyli gąsek. Czyli to raczej nie powinien być.
No może się górą.
Ruski.
Ciągniesz ją?
Końcówka się łamała. Nie wyciągnę tej końcówki, nie ma chu. Nawet nie wiadomo, gdzie ona jest. A to jest inny jesiotr,
Aha.
Ja nie wziąłem, kurwa, też.
bo nie jest taki gładki. Płyń po morzach i oceanach. Nie mogę nawet kołowrotka zwinąć, tak? No to jest... Pierdziele, ja mam dużo siły, ale bez jaj. To jest kurna chyba największy. Żeby się tylko haczyk nie zerwał.
Weź sobie drugą ręką pomóż.
Hamulec masz poluzowany? Nie.
No właśnie nie.
To niedobrze.
To weź go zluzuj, bo on jest za silny on jest.
Ja jestem silniejszy.
Ale to nie chodzi o to.
No ale to chodzi o żyłkę. <laughs>
O skurczybyku. Nie jestem w stanie przekręcić kołowrotkiem w ogóle. Teraz. Jesteś trochę mój.
Poluzował trochę, nie? No, hamulec teraz weź spin kołowrotkiem, będzie miał miejsce.
Ale nie za dużo.
Zaraz się pierdoli w to i wiesz.
Dwoma rękoma muszę.
No i tak robić.
A może to karpie w ogóle, co?
Nie wiem.
No, jak miałeś ślepy, to byś nie
Gdzieś jest tu blisko. Już. Zobacz, jak żył. I tu jest. Już. Tu, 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 tu.
Tu jest. Dobra, już jest zmęczony.
Zapowietrzył się.
Już jest zmęczony.
Może bo.
Patrz, gdzie ty go w ogóle zapałeś.
O ale. Ładny, ładny.
Odwróć sobie na szybko.
Tak jest. Taki jestem piękny. Bożeż ty.
Oż ty w dupę.
8.
8?
8 kilo.
Ale coś małego.
Nie duża. Duża.
Też podbierak?
O, ja cię.
Tak, daj, daj, daj.
A to jest taka sama jak mieliśmy.
Aha.
Słonko zaświeciło. Ryby zaczęli brać.
Kurwa zmęczę.
Aha, kurwa.
Pójdzie w moją wędkę. Dają do środka. Daj podbierak. Szkoda ryby.
No.
4 kilo ma.
Słuszny kawałek. Nie.